Szczęść Boże, moi drodzy, zwracam się z taką nietypową prośbą do wszystkich oglądających tenże filmik. Otóż w imieniu mojego kolegi, księdza proboszcza z Wołkowaty, zwracam się z prośbą o pomoc w finansowaniu renowacji obrazu Jezusa Miłosiernego. Jest to unikatowy, ciekawy obraz, bo został namalowany za czasów siostry Faustyny Kowalskiej. Pewne informacje o nim można wyczytać w takim czasopiśmie Ave Maria, wydawanym w Mińsku w języku białoruskim. Ale też jest artykuł w naszym Gościu Niedzielnym w polskim wydaniu, gdzie pod tytułem W kościele diecezji witebskiej zachowały się dwa szkice obrazu Jezusa Miłosiernego. Jest mowa o tym, że ksiądz Pożarski, który też kiedyś posługiwał na Białorusi, odwiedził ten kościół, widział ten obraz i też o nim mówi. I to jest obraz, który został przewieziony z Wilna do Wołkowaty, do miejscowości na Białorusi, gdzie ksiądz Romuald Dronicz wtedy posługiwał. Był to rok 1938 lub 1939. Potem nastała okupacja sowiecka, po niej niemiecka i niebezpieczne było podróżować do Wilna, które było oddalone o 160 km. Księdza Dronicza rozstrzelali Niemcy we więzieniu koło Głębokiego na Białorusi z innymi kapłanami w 1942 roku. Ten obraz, według tej informacji, którą można znaleźć w Ave Maria, został przywieziony i podarowany przez samego księdza Sopoćkę. Powiedział takie słowa niesamowite, że jeżeli będziecie modlić się przy tym obrazie, tą modlitwą, to Sowieci kościoła nie zamkną. Czyli chodzi o tę modlitwę, prawdopodobnie tą modlitwą to chodzi o koronkę do Bożego Miłosierdzia, ale co ważne, kościół nie został zamknięty w czasach sowieckich, w trudnych czasach. Ludzie modlili się, czyli jest to obraz w pewnym sensie cudowny. Teraz niestety bardzo zaniedbany. Ksiądz proboszcz nie ma środków na renowację obrazu, dlatego zwracamy się z prośbą o pomoc. Jeżeli ktoś by chciał wziąć czynny udział w odnowieniu tego obrazu cudownego, nieznanego, to jest to możliwe na stronie zrzutka.pl, na moim też Facebooku, tutaj w opisie podam też adres. To jest ważne dzieło, aby ten obraz Jezusa Miłosiernego, cudowny obraz, nie zaginął, ale rzeczywiście istniał. Miałem jakieś takie pragnienie, aby zawisł w kościele, który budowałem na Białorusi, bo to była parafia Jezusa Miłosiernego. Ale kiedy usłyszałem tę historię, że ksiądz Sopoćko powiedział, jeżeli w tym kościele będą się modlić ludzie, kościół nie będzie zamknięty, to zrezygnowałem z tych próśb, aby ten obraz mi przekazano, ponieważ kościół w Wołkowacie Też musi być czynny, musi być otwarty i doczekać się lepszych czasów wolności. Dlatego w imieniu księdza z Białorusi, mojego kolegi własnym, proszę chociażby o symboliczne wsparcie tegoż obrazu Jezusa Miłosiernego, cudownego obrazu. A może kiedyś nam będzie dane pojechać na Białoruś, przy tym obrazie pomodlić się i zobaczyć, że tam cząstka również naszego serca jest w tymże obrazie odnowionym. Wielkie dzięki. Pozdrawiam. Szczęść Boże.